Panie marszałku, proszę powiedzieć, czy ta propozycja prezydenta Zełenskiego o tym, żeby się spotkać na granicy polskiej, jeśli chodzi o rząd ukraiński, rząd polski plus przedstawicieli Komisji Europejskiej, czy to jest dobry pomysł?
W polityce międzynarodowej jest tak, że żeby ocenić jakąś propozycję, często trzeba znać kulisy, to znaczy co się dzieje na poziomie roboczym pomiędzy dyplomatami czy członkami rządów w Warszawie i w Kijowie. Ta propozycja na pierwszy rzut oka wygląda na propozycję raczej mającą na celu poprawienie P R-u prezydenta Zełenskiego, wystąpienie przez niego na tle znanych na Ukrainie protestów czy blokad na granicy i pozycjonowanie jego jako polityka, który rozwiązuje problemy tam, gdzie one mają miejsce. Typowy zabieg w polityce demokratycznej ze strony przedstawicieli rządów. Jeżeli za kulisami nie ma szkicu jakiegoś porozumienia, które tam mogłoby być podpisane, to uważam, że polski rząd nie powinien w to wchodzić i wpierw powinny być kontynuowane rozmowy na poziomie roboczym w Warszawie i w Kijowie, a kiedy będzie szkic porozumienia, wtedy można je podpisać i na granicy, i w którejś ze stolic, albo nawet i w trzecim państwie. To już jest wtedy kwestia wyłącznie, nazwijmy to, wykonawcza, wizerunkowa. Natomiast nie mając nic uzgodnione, wchodzić w taką propozycję, to bez sensu, bo to wyświadczenie przysługi politykowi z innego państwa bez niczego w zamian, a w dyplomacji powinno się stosować podejście symetryczne i transakcyjne.
Czy to był błąd dyplomatyczny, kiedy prezydent Zełenski uderza w polskich rolników, mówiąc, że, mówiąc, że chamsko wysypują zboże, albo że za, za rolnikami stoi na przykład Federacja Rosyjska?
Nie no, myślę, że prezydent Zełenski realizuje interesy swojego kraju, robi to w sposób twardy i przemyślany. Tak jak zwykle dyplomacja ukraińska i rząd Ukrainy pozostaje tylko się uczyć. Ubolewam na tym, że przez ostatnie dwa lata Polska nie robiła tego samego, to znaczy nie reprezentowała twardo swoich interesów i nie oczekiwała ich realizacji w ramach polityki oczekiwania działań symetrycznych i transakcyjnych.
A te działania Ministerstwa Rolnictwa, czyli takie te robocze spotkania, które od wczoraj trwają, przed poniedziałkiem, ocenia pan pozytywnie? Właśnie, żeby najpierw porozmawiać z rolnikami, tak na roboczo ustalić jakiś zakres, podejrzewam, działań i potem dopiero coś spróbować zaradzić temu protestowi?
No oczywiście zawsze dobrze jest rozmawiać i lepiej, jeżeli politycy i urzędnicy są dobrze zorientowani w oczekiwaniach protestujących, niż jeżeli nie są zorientowani, znają je tylko z mediów czy z internetu. Także oczywiście jakieś spotkanie i rozmowy myślę, że dobrze jest, żeby się odbywały. Natomiast pytanie też, do czego one zmierzają, dlatego że jesteśmy w trudnym położeniu, bo żeby rząd coś zrobił na rzecz protestujących, to musi wystąpić przeciw Brukseli, bo Bruksela wyraźnie nie chce tutaj pójść na rękę, znaleźć jakichś wyjątków od rozporządzenia liberalizującego handel dla Polski, a Polska w oczywisty sposób potrzebuje tego wyjątku, no bo wiadomo, że najłatwiej jest ten tranzyt towarów wjechać z nimi do Unii i rozładować się tuż przy granicy, tylko to niszczy nasze rolnictwo.
Więc moim zdaniem rząd powinien nabrać odwagi, zadziałać jednostronnie, a po zadziałaniu jednostronnym ewentualnie negocjować z Brukselą czy z Kijowem. Natomiast w momencie, kiedy rząd nic nie robi i chce metodą rozmów ustępstw od Brukseli czy od Kijowa, obawiam się, że ich się po prostu nie doczeka. To, co nam proponuje, proponuje Bruksela, to jest tak zwane rozwiązanie polityczne. E, czytaj, weźcie pieniądze swojego podatnika i przepłaćcie protestujących, żeby przestali protestować. To jest propozycja, żebyśmy my pod sztuczną kroplówką całą branżę ważną naszej gospodarki, czyli produkcję rolno-spożywczą, utrzymywali yy, długotrwale jako rentowną w sytuacji, gdzie faktycznie ona jest nierentowna. My się na takie rozwiązanie polityczne nie możemy zgodzić, bo ono nie ma ani charakteru sektorowości, ani tymczasowości, w związku z czym jest po prostu zabójcze dla naszej gospodarki i dla naszych finansów.
Jak będzie pan głosował dzisiaj, jeżeli chodzi o wotum nieufności wobec ministra sprawiedliwości?
Będę głosował za odwołaniem ministra Bodnara, ponieważ uważam, że zamiast przywracać praworządność, to zaczął on szukać sztuczek na obchodzenie obowiązującego w Polsce prawa.